Gdy szantażowano pana Kękusia i powiadomił premiera, za trzy dni stracił pracę. Takie mamy państwo, taką mamy kryminalizację władzy.
Dzień dobry, Rafał Gawroński. Rozmawiam z panem Zbigniewem Kękusiem, e, doktorem nauk ekonomicznych z Krakowa. Panie Zbigniewie, wie pan, dlaczego pana tutaj zaprosiłem na Plac Konstytucji?
Tak, tak, oczywiście, domyślam się, współpracujemy ze sobą od pewnego czasu, stąd wiem, jaki ma być temat naszej rozmowy.
No właśnie, chciałem pana zapytać o te e, problemy natury konstytucyjnej, bo pan chyba ma takie nat- natury, pan nie może znaleźć pracy, pan ma problemy z zatrudnieniem w związku z tym, że pan został niesłusznie skazany.
Tak, ja jestem osiemnastokrotnym przestępcą. Zostałem skazany za znieważenie piętnastu sędziów Sądu Okręgowego w Krakowie i Sądu Apelacyjnego w Krakowie, za znieważenie i zniesławienie Rzecznika Praw Obywatelskich pana Andrzeja Zolla, za zniesławienie jego małżonki, adwokat Wiesławy Zoll i za rozpowszechnianie wiadomości z rozprawy z mojego powództwa o rozwód za pośrednictwem internetu. Skazano mnie na grzywnę i nawet jeszcze zanim mnie skazano, zaraz po tym, gdy w sprawie przeciwko mnie został wydany akt oskarżenia, wyrzucono mnie z pracy. W drugim dniu po podjęciu przeze mnie pracy w I N G Banku Śląskim poinformowano mnie, że w związku z tym, że został wydany ten właśnie akt oskarżenia przeciwko mnie, zwalnia się mnie. Później podjąłem pracę, pracowałem w spółce Skarbu Państwa Polskie Linie Lotnicze LOT. Zaczęto mnie z kolei szantażować, że jeśli nie zdejmę strony internetowej, która informuje, prezentuje materiały poświadczające, w jakich okolicznościach uczyniono mnie przestępcą, to zostanę wyrzucony z pracy, ponieważ strony nie zdjąłem, a o sprawie poinformowałem ministra Skarbu Państwa Aleksandra Grada i premiera Donalda Tuska. Natychmiast po tym, gdy poinformowałem premiera Donalda Tuska, w trzy dni potem wyrzucono mnie z pracy ze spółki, ze spółki Skarbu Państwa LOT.